Sprawdzam separator Extreme po roku eksploatacji. Gwoli wyjaśnienia, pracuje on na instalacji ogrzewania podłogowego. Dość sporej powierzchni, bo około dwustu metrów. Instalacja jest wypłukana, zalana wodą demineralizowaną wraz z inhibitorami, więc jakichś dramatów tutaj się raczej nie spodziewam. Ale że wychodzę z założenia strzyżonego Pan Bóg strzyże, kontrola działania nie zaszkodzi. Nauczony na innych instalacjach nietypowych sytuacji można się spodziewać różnych rzeczy. Wkład magnesowy wyciągnięty, no to zobaczmy, co tam ciekawego nam się zebrało. Przypominajka dla zapominalskich, ściągnij magnes. Krystian, co ty robisz? No, odkręcam, a raczej próbuję odkręcić zawór spustowy. Krystian, zapytam drugi raz. Co ty robisz? No skurkowaniec się zaciął, próbuję go odkręcić. Ale przecież to nie z tej strony poleci. Ja pierdziu. Ale wtopa. Dobra, dobra. Z drugiej strony już podłożyłem. Można spuszczać. No, pokaż kotku, co masz w środku separatorku. Leć. Spuścimy trochę większą ilość. To będziemy mieli większy obraz. Pół szolki starczy. No to poka, co tam się zebrało. No i jakież zdziwienie. Czysta woda. No po prostu jestem w szoku. A jednak na dole jakieś paproszki. Czyli jednak dziubasek coś tam zebrał. Pamiętajcie o numerze alarmowym do instalatora. Fajne, nie? Tak, żeby nie zapomnieć. Dobra, składamy całość do kupy. Nie zapominamy włożyć z powrotem wkładu magnesowego. I porobione. Zaślepek. Obroża reklamowa. Bez tego nie będzie wyglądał tak ładnie. No i tym samym stwierdzam, że separator spełnił swoje zadanie. A u Was jak to wygląda?